Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w czytaniu na sierpień. Co tutaj mamy? Dragon, Tiny Triumph, Diabeł, Words, Why, poddanie się. Czasami nauka poddawania się może być odczuwalna jak umieranie. Ego uczy się najtrudniejszego, jak przestać próbować kontrolować cały wszechświat. Odżywiaj się. Czy wykorzystywałeś jedzenie do wypełniania pustki zamiast do odżywiania? Bądź szczery, jeśli tak było, przełam ten schemat już dziś. Pokaż swoim komórkom, że ci zależy, wybierając zdrową, pełnowartościową żywność przygotowaną z miłością. Jedz warzywa, zrób zielony koktajl i wznieś toast za swoją długowieczność, czyli na sierpień macie zachętę, żeby odżywić swoje komórki. Wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdanie. Zaraz jeszcze zmienimy tutaj. O, zaraz. Dobra. Intuicja. Heart. Idealna burza, odwaga do życia i Izas. Dobra, dolosujmy i coś powiemy na ten temat.
Moi drodzy, to co jeszcze potrzebujecie zrobić, to faktycznie przetransformować ego. Pokazuje się aspekt umysłu i bardzo silne ego, które to ego i wasz umysł może was często skłaniać do różnych analiz, do pytania się dlaczego, do analizowania różnych spraw. Czakrę serca tutaj widać jeszcze zablokowaną z jakiegoś powodu. Widać piątkę kielichów. Nie wiem, czy kogoś ostatnio straciliście, czy jesteście w jakimś poczuciu braku. To może być jakiś brak emocjonalny, może się mleko wylało niedawno z kimś, albo wam brakuje, nie wiem, jeżeli mamy triumphs, niektórych, niektórym może brakować jakichś sukcesów na polu emocjonalnym, miłosnym, tak? Innym może brakować czegoś innego lub kogoś. Ale ta energia braku jeszcze tu w sierpniu jest widoczna. I dwa razy mamy tą kartę diabła. I ten diabeł z jednej strony mówi o waszej nieufności, a z drugiej strony ten diabeł na odżywianiu oznacza, że potrzebujecie w sierpniu odtoksycznić jakby się, oczyścić organizm i zacząć jeść bardziej zdrowo. Nie, nie pod kątem smaku, co wam smakuje, tylko bardziej pod kątem odżywiania komórek. Co tutaj jest z tym światem? Siódemka kielichów, światy. No w sierpniu możecie poznać y, jakąś interesującą osobę y, poprzez y, jakby sferę pracy. Może być tak, że niektórzy z Was w pracy kogoś ciekawego poznają w sierpniu, ale jeżeli to Wasza energia, to będziecie w sierpniu mocno zaangażowani w swoją pracę i to tak od serca, że jakby przyłożycie się do swojej pracy od serca, że jak będziecie z pasją po prostu robili to, co robicie w pracy. Natomiast ten król kielichów też może oznaczać kogoś z zewnątrz, czyli jakąś lojalną osobę, która się pojawi w miejscu pracy. Możecie też partnera poznać w miejscu pracy. No i tutaj rzeczywiście dwa razy mamy teraz ten umysł. To już mówiliśmy, że ten umysł was często może właśnie pytać o różne sprawy i niekoniecznie musicie w tym umyśle znaleźć odpowiedź, dlatego macie kartę intuicja, że prędzej dowiecie się tego, co chcecie się dowiedzieć w danej sprawie poprzez to trzecie oko, poprzez intuicję, niż poprzez umysł, ok?
Tu się pojawia jeszcze jakaś ochronna skorupa. To tak jakby wam trzeba było w sierpniu więcej odwagi do życia. No i tutaj może być też poznanie, nagłe zakochanie się, czy poznanie kogoś, kto będzie waszym odbiciem lustrzanym. Być może ta osoba już jest obecna w waszym życiu. Może się pojawi w sierpniu, ale jeżeli się pojawi, uważajcie właśnie na swoją nieufność i brak poczucia bezpieczeństwa. Tutaj też może chodzić o aspekt zazdrości, ale chyba bardziej tutaj w kontekście giermka mieczy nieufności. I jeszcze jakieś zamrożenie spraw, tak jakbyście jakiegoś restartingu potrzebowali, bo jeszcze tutaj jakieś zamrożenie spraw w sierpniu się pokazuje, wybór. Wybór może dotyczyć pracy. Rycerz monet w odwrocie. Wybór może dotyczyć pracy, zaraz zaraz. Niektórzy, ci, którzy mają dzieci, będą może musieli zadecydować coś w kwestii własnych dzieci. A ci, którzy nie mają dzieci, ten wybór może w sierpniu dotyczyć jakiejś przeszłej sytuacji, prawdopodobnie związanej czy z waszym przyjacielem, czy z partnerem. Co tu jeszcze? Dlaczego ten Izas jest? Dlaczego głupiec jest jeszcze w sierpniu w odwrocie? Siła. Siła cesarz, okej. No to jest to ego, które próbuje wszystko kontrolować, więc wy jeszcze wymagacie takiego restartingu pod tytułem transformacja tego ego, bo ono jest bardzo silne i to ego sprawia, że jesteście mocno skupieni na sobie, ale też mocno w umyśle. I to ego też powoduje tą chęć kontroli i tą nieufność, więc mm, ta kontrola jeszcze wam będzie w sierpniu towarzyszyć i to jest jako element blokady. To jest jako element blokady przed działaniem spontanicznym i przed podejmowaniem ryzyka szeroko rozumianego, dlatego macie odwagę do życia tutaj, natomiast jeszcze się pojawia ochronna skorupa, czyli z tej ochronnej skorupy jeszcze, jeszcze będziecie potrzebowali wyjść, jeszcze to jest do zrobienia. Jeszcze z jakiegoś poczucia braku, Niektórym może brakuje właśnie jakiś triumf, prawda? Triumf. Niektórzy z Was mogą lubić wygrywać, czy w jakimś sensie osiągać różne rzeczy, ale możliwe, że tu chodzi o sferę emocjonalną, bo jednak to są kielichy, że, że będziecie w sierpniu liczyć na jakiś na przykład podbój miłosny i możliwe nawet, że on się dokona. Tam jest ten król kielichów i, i ta karta pracy. Może się ktoś w miejscu pracy ciekawy pojawić, ale ta energia braku jeszcze Wam troszeczkę może w tym sierpniu towarzyszyć. No i ta czakra serca tu jest w blokadzie. Jeszcze dolosuję do świat. Niektórzy też wyjadą w sierpniu, gdzieś ruszą w świat. Świat też oznacza silną osobowość. W jakim kontekście tutaj mamy ten świat? To też mogą być wasze duże oczekiwania wobec życia i wobec innych ludzi w świecie. To mogą być właśnie wielkie pragnienia, to może być właśnie potrzeba jakichś dokonań. O co chodzi? Burz, wieża, wstrząsy. Nasze, znaczy wasze ego będzie się silnie w sierpniu transformować w tej wieży i to was będzie wzmacniać w tym świecie. To będzie powodowało, że będziecie coraz bardziej wchodzili w przepływ. Nie będzie to jeszcze jednak etap w sierpniu zamknięty, ale prawdopodobnie sierpień to dla was początek tej transformacji w tej wieży. Wieża czasami mówi o zakończeniach, tak samo, samo jak świat, więc może być to faktycznie zakończenie jakiegoś etapu w waszym życiu, zwieńczenie, tak? W tym świecie, więc coś tutaj może się zakończyć, ale ja przeczuwam, że to bardziej chodzi o waszą czakrę serca, że idealna burza, że w sierpniu zacznie się transformacja waszego ego, ona się nie zakończy, ale się zacznie i powoli ten etap jakby starego życia w cudzysłowie zacznie się domykać, moi drodzy, w sierpniu. Także sierpień pod znakiem słuchania intuicji, bo z tym jest problem, przywrócenia zaufania, jeśli chodzi o sprawy miłosne, czy w ogóle relacyjne, i wyjście z ochronnej skorupy, bo jeszcze tak do końca z tej ochronnej skorupy nie wyjdziecie. No i tutaj to odżywianie też, tak? Zwróćcie uwagę na jakość w sierpniu tego, co wkładacie do ust, że tak powiem, bo tutaj jak jest ten diabeł, to może być to dość toksyczne.
Lub mało odżywcze jedzenie, tak? Dobra, moi drodzy, to chyba tyle, jeżeli chodzi o sierpień. Trzymam kciuki za ten nowy etap. Wszystkiego dobrego dla tych, którzy w tym świecie gdzieś wyjeżdżają w świat udanej podróży. No i słyszymy się w kolejnych czytaniach. Cześć.